目まぐるしい時間の胸が走り抜ける街はサバンナ。もがくように抜け出すようにこの力を試してみたくて、きっとどこかに答えある。生まれてきた答えが、人は皆それを求め、やるせない逃せない夢に向かうの。傷つくことは怖くない。だけど決して強くない。ただ何もしないままで悔やんだりはしたくない。Hey go go 走り続ける。誰にも止められはしない。未来の自分へと Give a reason for life 届けたい。
クレアバイブルを求めてマザー カ山脈にやってきた私たち。
Poszukując Księgi Proroctw, zawędrowaliśmy w góry Katado.
目指すは伝説のドラゴンが住ま うド ラゴンズピーク。
Naszym celem był smoczy szczyt zamieszkały przez smoki.
そこに現れたゴールデンドラゴンの ミルガシアさんは、何やらゼロスと因縁あり そうだ けど、ひとまずクレアバイブルへ 案内してくれる ことに。
Poznaliśmy złotego smoka imieniem Milgacja, który mimo że miał na pieńku z Xelosem, zgodził się zaprowadzić nas do księgi.
やったーって 喜ぶ間 も なく、ま たまた 現れた魔族セイグラム。
Jednak nie cieszyliśmy się zbyt długo, gdyż pojawił się nasz stary przyjaciel, potwór Seigram.
これで本当にクレアバイブルま でた どり 着けるの？
Czy uda mi się dotrzeć do księgi?
千年の真実、裏 切りの魔竜王。
Tysiącletnia prawda. Zdradziecki król smok.
二人とも全然見 えませんよ。
Nie widać ich. Co za bitwa.
これではキリがないな。
Czas urozmaicić zabawę.
おやおや、私から逃げられると思ってる んですか？
Myślisz, że zdołasz uciec?
二人ともいなくなっちゃった。
Obaj zniknęli.
いや、まだ戦っている。
Nie zupełnie.
戦場を変えただけだ。
Zmieniło się pole bitwy.
この世界からアストラル世 界へ。
Walczą na innym planie astralnym.
なんかすごそう。け ど これで一安心 ですね。
Zapowiada się niezłe widowisko, ale tu jesteśmy bezpieczni.
そうも言ってられないぜ。
Tego bym nie powiedział.
下がってろ。
Odsuń się.
なんでしょう、あれ。
Jak myślisz, co to?
セ イグ ラムの置き土産。
Prezent od Seigrama.
あれが俺たちの相手 らしい。
Nie uda nam się uniknąć bitwy.
ここにクレアバイブ ルが。
Jest tu księga?
こことともにクレ ア バイブルが生ま れたのは千年前。
Tysiąc lat temu podczas wojny upadku potworów stworzono to miejsce wraz z księgą.
王 魔戦争 の時、しっかりついてく る のだぞ、人間よ。
Trzymaj się mnie.
魔 族でさえさまよう空間だからな。
Pełno tu potworów.
はいはい、わかってますって。
Dobrze, nie jestem taka głupia.
そん な間抜けなこと。あ、マルチナ！なんであんたが！
Martina, co tu robisz?
逃がさないわよ、リーダー。
Nie pozbędziesz się mnie.
クレアバイブル、私が 手に入れるわ。
Teraz ja zdobędę księgę.
そしてゾアナ王 国をこの手で復興させるのよ。
Dzięki niej odbuduję królestwo Xoana.
マルチナ、邪魔しないでくれる。
Lepiej nie przeszkadzaj.
何言ってるの？そっちこそ引っ込 んでなさい。
Żartujesz. To ty przeszkadzasz.
なんですって？
Coś ty powiedziała?
何と。
Nie słyszałaś? Klejnot.
おとなしくするんだ。
Zamilknijcie.
ここはむしろアストラ ル大陸に近い迷宮 の一歩間違えれば永 遠 にここをさまよう。
W pobliżu labiryntu rozciągają się równiny astralne. Jeden zły krok i będziemy błądzić tu po wsze czasy.
それは私 たちと同じこと。
Tak jak teraz.
ちょっと、間違っても迷っ たりしな いでよね。
Nie popełnijmy więcej tego błędu.
もう遅い。
Za późno.
冗談だ。
Żartowałem.
真面目に案内してよね。
Przestań się wygłupiać i prowadź.
わかったわかった。
Dobrze.
しかし、ゼロスが 一目といく のもわか る気が。
Chyba wiem, dlaczego Xelos tak na ciebie liczy.
そう？けど、ゼロスと 長いお付き 合いの俺だ到底かなわないでしょ。
Z tobą, jego starym znajomym, nie mam się co mierzyć.
魔族と長い付き合い。
Starym znajomym?
悪いこと言わないからやめ ときなさい。
Przestań stroić sobie ze mnie żarty.
最後にはこっちが泣きを見るんだから。
Jeszcze pożałujesz.
ああ。意味が違うよ。
Zbyt dosłownie mnie zrozumiałaś.
説得力あるけど。
長い付き合い。
Stary znajomy.
何故ここまでお 前を連れてきたと思う。
Jak myślisz, dlaczego przywiodłem cię tak daleko?
ゼロスの望みをあっさりに。
Dlaczego przystałem na prośbę Xelosa?
え？そりゃゼロスとお 友達ってんじゃないのはわかるけど。
Wiem, że nie darzycie się sympatią.
怖いからだ。
Ja się go boję.
奴が。
千年前の ロ ーマ戦争、たった一人で我々ド ラ ゴン の一族 をほとん ど壊滅に追い込んだ。
Tysiąc lat temu podczas wojny upadku potworów stanęliśmy do walki z istotą, która omal nie unicestwiła całego smoczego rodu.
それが、あのゼロス。
Tą istotą był Xelos.
たった一人で ドラゴンを
Rozgromił smoki w pojedynkę?
魔族相手に戦 いを励む をなど考え、まして魔族に勝つのは無謀 以 外の何物でもない。
Nigdy nie zachęcaj potwora do walki. Próba pokonania go świadczy o braku rozwagi.
無謀って、そんなのやってみないと。
Nie mieliśmy innego wyjścia.
相変わ ら ずじゃのう。
Tak jak się spodziewałam.
赤バーちゃん、よう来たのりなさいよ。
Cioteczka Aqua. Wreszcie dotarłaś.
それとゴールデンド ラゴン、久しぶり じゃのう。
Złoty smok również. Upłynęło dużo czasu.
またこのおばあちゃん。
Znowu ta kobieta. Światło pocisk. Światło miecz.
やるな。
Nieźle.
グレイが防御、レッ ドが攻撃 という 軍艦らしい。
Wygląda, jakby szary pocisk się bronił, a czerwony atakował.
これって、絶対私た ちバカにしてますよね。
Zabawiają się naszym kosztem. Czas pokazać im potęgę sprawiedliwości.
こうなったら、意地でも正義の力を思い知らせてやりましょう。言われた通り は るばるや ってきたわよ、赤ばあちゃん。
Przyszłam tu zgodnie z twoją radą. Czas na obiecaną nagrodę.
ねえ、早くご褒美ちょうだい。まあまあ、せっかく来たんだ から、ゆっくりお茶でもどうかの。
Zaszłaś tak daleko. Odpocznij, napijemy się herbaty.
ばあちゃん、クレアバイブルどこ？
Posłuchaj, gdzie jest księga proroctw?
クレアバイブルはどこ？決して後悔しないね。
Nie wahałaś się?
しないね、リナさん。
Nie miałaś wątpliwości?
違う、わかんないや。
Raczej ich nie miewam.
まあ、クレアバイブル の 知識がどう役に立つかわかん ないけど。
Nie wiem, czy księga proroctw rozwiąże moje problemy.
けど、今の私にはきっと必要 なんだと思う。
Ale muszę ją zobaczyć, abyśmy mogli przetrwać.
私たちが生きるためにはね。 <laughs>
生きる。
Obyś przetrwała.
お前さんらし いの。
Spodziewałam się, że to powiesz.
どれ？それじゃあ見せてや る とするか。
Pozwolę ci ją zobaczyć.
行くよ。
Chodźmy.
ほい。
あれが。
Czy to jest?
そうじゃ。
Tak.
無限の知識の源、真のクレアバイ ブルじゃよ。
Źródło bezgranicznej wiedzy. Prawdziwa księga proroctw.
あれがクレア バイブル。
To jest księga.
あれさえあれば、クアナ王国復興も果たせる。
Dzięki niej odbuduję królestwo Ksoana.
我が野望が。
Nareszcie zaspokoję swoje ambicje.
あっ、いったい、なんなのよ。
Co się dzieje?
これより先、余計な人間には遠慮してもらおう。
Zatrzymam tu tę wścibską istotę.
ちょっと、な んで私余計 な人間なのよ。
Jakim prawem nazywasz mnie wścibską?
あ、こら、ニナの受 け 出す
Tylko mnie nie zostawiaj, Lino.
無限の知識の源、クレアバイブル。
Źródło bezgranicznej wiedzy. Księga proroctw.
これで魔族に。
Czy dzięki niej pokonam każdego potwora?
人間よ、何を知りたいのだ。
Co chcesz wiedzieć, człowiecze?
どうなったの？
Co się dzieje?
今、リナの精神は クレアバイブルに接触しとるんじゃよ。
Jaźń Liny weszła w bezpośredni kontakt z księgą.
クレアバイブルとは、かつ て魔族に滅 ぼされた清流王の記憶、無 限の知識の源流なのだ。
W księdze znajdują się wspomnienia króla wodnego smoka. Pamięć o tym, jak go pokonano.
何が知りた いの
Co chcesz wiedzieć?
まずは、なぜガーブは魔 族を裏切ったの？
Dlaczego Gav zwrócił się przeciwko rasie potworów?
そのあたりの理由、さっぱりわかんないのよね。
Podaj powód, zupełnie tego nie rozumiem.
だろう。
Zgoda.
千年前、オー マ戦争の時、
Zdarzyło się to tysiąc lat temu, podczas wojny upadku potworów.
魔王とガーブによって倒さ れた水竜王は、最 後の力で魔王を封印し、ガーブを人間の身に封 じ込めること に成功した。
Władca ciemności wraz z Gawem pokonali króla wodnego smoka. Ten ostatkiem sił uwięził władcę ciemności.
人間として転生を 繰り返させ、魔族の力を徐々に失わせて。
Gawa zaś zamienił w człowieka. Miał nadzieję, że w ten sposób odbierze mu jego potworną moc.
転生を繰 り返すうちに、ガーブの魂は 人間と浄 化し、ガー ブは魔族から離 反した。
Kiedy Gaw odradzał się w nowej postaci, jego dusza zlała się z ludzką i stanął przeciwko potworom.
次の質問。
Następne pytanie.
この地に住まう人 間で魔 族を倒す方法。
Czy istnieje sposób na zdobycie mocy potrzebnej do pokonania potwora?
魔族の 力を超えるには、それより強い 力を持っ て そう。
By pokonać potwora, musisz dysponować mocą większą niż on sam.
なるほど。
Rozumiem.
それは 当然ね。
To ma sens.
じゃあ、質問を変えるわ。
Kontynuujmy.
魔王の中の 魔王、ロード・オブ・ナイトメアについて 知り得る限り教えて。
Powiedz mi, co wiesz o władcy ciemności? O panu koszmarów.
よかろう。
Posłuchaj.
あれは理解するにはあまりに 巨大すぎるさ。
Nie ogarniesz rozumem ogromu jego istoty.
しかし、伝えら れることだけは伝えよ。
Spróbuję to wyrazić słowami.
すべての闇の母、魔族たちの 真の主、ありし日の姿 に変えるのを望み続ける者、闇より深 き夜よりも深き、
Ojciec ciemności, prawdziwy pan rasy potworów, pragnie odzyskać swoją pierwotną formę. Nieprzenikniona ciemność mroczniejsza od atramentowo-czarnej nocy, która roztacza blask nad morzem chaosu, źródło nicości, sprawca nieopisanego zamętu, ma władzę nad przygnębiającymi snami.
この海多大し金色。全きうつろ、す べての混沌を生み出すし悪夢を統べる存在、すなわち、ロード・オブ・ナイトメア。
Nazywają go Panem Koszmarów.
今のところ、もう一度。
Proszę o powtórzenie.
すべての混沌を生み出すし悪夢を 統べる存在、す なわち。
Nieprzenikniona ciemność mroczniejsza od atramentowo-czarnej nocy, która roztacza blask nad morzem chaosu, źródło nicości.
ロード・
Blask nad morzem chaosu?
ナイトメア。
Ja też chcę ją zobaczyć.
すべて生み出せし存在。
Pan Koszmarów. Nie zdawałam sobie sprawy.
ロード・オブ・ナイトメア。そんな。
Wypowiadałam zaklęcie,
魔のとはいえ、私、あんなものの 力を使った術を唱えてたの。
które odwoływało się do jego mocy.
じゃあ、ギガス レイズの正 体って。
W takim razie czar giga zagłady.
私にもクリ
Dopuść mnie.
<laughs> また会えて嬉しいよ、水魚。
Miło cię znów widzieć, wodny smoku.
そして、イナインバース。
Ciebie także, Lino Inverse.
ア。ガー、よくここまで来ら れたの。
Gaw. Znalazłeś nas.
ああ、探し 出すのに結構骨が折れたが。
Nie było to łatwe. Pora kończyć zabawę.
だからさっさと終わらせようぜ。おお、俺様に盾突きヘ ルマスター に組みつのかよ。
Działasz z rozkazu mego wroga opiekuna?
愚かな、我 ら竜族は誰の指図も受けぬ。
My, smoki, nie słuchamy niczyich rozkazów.
ならばなぜその 娘を助ける。
Dlaczego chronisz tę dziewczynę?
他でも、この娘が 生き続けようとしているからな。
To proste. Żeby mogła żyć.
そうか。ならば仕方ない。
Rozumiem. W takim razie nie zostawiasz mi wyboru.
オー バー戦争を畳といくか。
年寄りの出番かの。
Czas, bym włączyła się do akcji.
生を求める者と滅 び を求める者。
Oto ten, który walczy o życie i ten, który sieje zniszczenie.
所詮共に歩めぬ者同士。
Żaden nie ustąpi.
さて、お別れかの。
No cóż, pora się pożegnać. Ja też chcę zobaczyć księgę.
正直に生きなさい、リナさんや。
Żyj swoim życiem, Lino.
自分に正直
Bądź wierna zasadom.
Cioteczko!
電撃やら
Jak pocisk.
もらった。
Dopadnę cię.
ガウィン、
Za tobą. Szkarłatny żar.
助かったぜ、アメリア。
Uratowałaś mnie, Amelio.
色を変えて性質まで 変えてやがる。
Potrafią zmieniać barwę.
あ？
Dlaczego nie udało mi się jej zobaczyć? Chcę wiedzieć, jak odbudować Ksoanę.
無事だった んだね。
Nic ci się nie stało.
あなた、私 のこと心配して。
Martwiłeś się?
聞いて、みんな言 ってるのよ。
Podle mnie potraktowano.
リナには見せて。
Lina zobaczyła księgę, a ja nie.
よ しよし。
Nie płacz.
なんという間抜けな再登 場なんだ。
Najgłupszy z możliwych powrotów.
あビスト
Dłoń prawdy.
これこそまさしく正義の拳。
Poczuj pięści sprawiedliwości.
この世に悪を振りまく魔族よ。
Potwory, które szerzycie zło na całym świecie, niech wasze ciała poznają moc moich prawych zasad.
今こそ 私の 正義の怒り、その身 に受けて
手に魔力を込めて いるとはいえ、素手で突き回すと、さすがに。
Zaklęcie, które skupia w dłoniach magiczną siłę, rozprawi się z potworem gołymi rękoma.
魔族、あれ？
Cała Amelia. Z potworem? Z tym?
あんな変なやつ相手 に何手間取ってんのよ。
Ile kłopotów mogą sprawić te stwory?
は、各国近々で。
Mnóstwo.
だったら二 つ同時に攻撃しろ。
W takim razie zaatakujmy jednocześnie.
簡単に言 うな。
To nie takie proste.
とはいえ、一理ある。
Chociaż masz trochę racji.
アストラルバ
Astralna sieć.
ビクトリー！
Zwycięstwo!
アメリア、ベル！
Amelio, uważaj.
アメリア！アメリア！お金だわ。
Jest ciężko ranna.
アメリア。
ダメ、動かさないで。
Nie ruszaj się.
ダメだ。
To na nic.
リカバリーテープじゃどうしようもない。
Czar uzdrawiania nie wyleczy tak poważnej rany.
シルフィールがいてくれたら。
Sylfil, gdyby ona była z nami.
ミルガシアさん。
Milgasia.
触ろう。お前の手 に は
Ja się tym zajmę, ty nie dasz rady.
アクアばあちゃんは。
Czy cioteczka Aqua?
アメリアを頼む。
Zaopiekuj się Amelią.
リナ！
Lina!
ゼロスはしばらく現 れず、別の空間で巻いてやる。
Przez jakiś czas Xelos się tu nie pojawi. Obawiam się, że jest zajęty w innym wymiarze, co oznacza, że mogę was wszystkich zabić.
悪夢の王の人影、空の戒め と力と、凍れる 動く色の刃よ。
Panie koszmarów, mieczu gniewu i ciemności, zstąp z niebios. Zespólmy nasze moce, stańmy się jednością i kroczmy ścieżką zniszczenia.
我が身とな りて、共に滅びの 道を歩まん。神々 の魂
Niech spłynie moc, która obróci w niwecz duszę bogów. Ostrze nicości.
今なら使いこなせる。
Wiem, jak tego użyć.
クレアバイブルで あの魔王の こと を知っているんだ。
Księga powiedziała mi co nieco o władcy ciemności.
その魔法は、その魔法は。
To zaklęcie, które wypowiadasz.
これが完璧な
Ostrze nicości.
あれで私から逃げたつ も りですか？
Myślałeś, że uda ci się uciec, Saigram? Xelos.
ゼロス。
Xelos.
リナ
Lina.
余計なこと。
Wtrąciłeś się.
いやー、なかなかお見事でした。
Proszę, świetnie się spisałaś.
皆さん。
Tak jak się spodziewałem. Znowu on? Gav.
魔竜王ガーブの 一撃があ のゼロス。
Król Smok jednym ciosem powalił Xelosa.
この先一体どうなるの？
Co teraz?
何かに操られた人生なんて夢も希望もないし、今のような満足など世紀末かと思わせる毎日に備えて、そろそろエンジンかけよう。錆びついてる常識全部脱ぎ捨てて、世界中噂になりたい。輝く未来も手に入れたい。あれもこれも本気の夢、誰一人邪魔はさせない。世界中噂になるくらいとびきり弾け出すのに一人言いそうな一度のプレイくじけた自分にバイバイしましょう。 It's alright。
あんたが本当の黒幕？私たち、まんまと騙されてたってわけ？ Next episode is 奪われた光の剣、魔竜王最後の時。見てくんないとまたバレちゃうぞ。